Ale te psy stale ujadają, przecież tak okropnie to już tyle czasu i telewizja tutaj była i, i w ogóle nie mam pojęcia, dlaczego tym, tym się nikt nie interesuje. Kiedyś jak tu była jakaś kontrola, to było szesnaście i dwa mioty po osiem, y, dwie suki miały i kotów pełno. Przecież to już trwa lata. Nie jestem psychiatrą, ale chyba to nie może być normalny człowiek, żeby taką hodowlę prowadził.
Na górze jest bajzel, mieszkanie zdewastowane, nie do użytku.
Ile tam psów było?
No psów w tej chwili to mamy tu tam jedenaście, tu chyba jest cztery, to razem z piętnaście psów. Nie?
A tam jeden pies niestety zdechnie, tak?
Teraz jest, będzie ten taki, to znaczy tak zewnętrznie trudno mi powiedzieć, nie? Leży zwinięty i taki jest, jak to się mówi, zdychający. Nie?
Mhm. Ale duży pies, dorosły?
Brat podejrzewam, albo siostra tych, co prowadziliśmy.
No bo one zadbane, no na pewno były karmione, tylko że za dużo ich.
No tak wyglądają otarcia, jakieś tam rany. To, to.
Ja nie.
A pani jest od zarządcy. Chciałem zapytać, no jak ta sytuacja tam wygląda tak naprawdę?
Proszę pana, jest y, policja. Jeśli policja zezwoli y, na obejrzenie, na wejście na pracę, to proszę bardzo, a ja...
Ale ja pytam panią jako zarządcę, tak? Jako przedstawiciela zarządcy, jak to wygląda, dlaczego wcześniej nic z tym nie zrobiliście problemem?
I co pan... Proszę pana, no pan wybaczy. Jeśli pan chce, chce rozmawiać z zarządcą, to z panem prezesem proszę.
Pani Irenko, prezes panią woła. Gdzie go?